Czy wiesz, że istnieje postać, która jako człowiek wstąpiła do niebios i przemieniła się w jedną z najpotężniejszych istot we wszechświecie? W biblijnej Księdze Rodzaju pojawia się Enoch, praprawnuk Adama, który zniknął z ziemi bez śmierci, wprost zabrany przez Boga. Ale co, jeśli ta historia skrywa o wiele głębszą tajemnicę? Co, jeśli Enoch stał się czymś więcej, Metatronem, strażnikiem niebiańskich królestw i przewodnikiem Boga? To opowieść o człowieku, który przekroczył granice świata fizycznego i duchowego, stając się istotą, o której śnią mistycy od wieków. Enoch, który w Księdze Rodzaju chodził z Bogiem, a potem nie było go, gdyż Bóg zabrał go do siebie, to zaledwie początek tej historii. W żydowskim mistycyzmie, zwłaszcza w Kabałę, Enoch nie tylko wstąpił do niebios, ale przeszedł transformację, która zmieniła go w Metatrona, archanioła, strażnika niebiańskiego porządku. Metatron nie jest zwykłym aniołem. Jest opisywany w apokryficznych tekstach jako byt o siedemdziesięciu dwóch skrzydłach i trzystu sześćdziesięciu pięciu tysiącach oczu, patrzących w głąb wszechświata. To on stoi najbliżej Boga, będąc jego powiernikiem i przewodnikiem przez wszystkie sfery duchowe. Według żydowskich apokryfów Metatron pełni niezwykłą rolę. Jest przewodnikiem proroków i kontroluje zapis ludzkich czynów. W księgach Henocha, które rozwijają tą postać, dowiadujemy się, że Metatron zapisuje każdy ludzki czyn w niebiańskich księgach. Jest też strażnikiem bram nieba, który decyduje o tym, kto ma dostęp do najwyższych sfer. Jest postacią monumentalną, istotą, która jedną nogą stoi w boskich królestwach, a drugą w świecie ludzkim. Jednak to nie tylko te funkcje czynią Metatrona wyjątkowym. W tym Zefer HaHekalot, czyli Księdze Pałaców, Enoch nie był po prostu wyniesionym świętym. Został przekształcony w anioła nad aniołami, najwyższego strażnika tajemnic niebios. To człowiek, który za swoje czyny na ziemi zyskał miejsce po prawicy Boga. Enoch, przekształcony w Metatrona, stał się symbolem połączenia ludzkiego i boskiego świata. Czy jednak człowiek może rzeczywiście stać się kimś tak potężnym jak Metatron?
Według żydowskiego mistycyzmu odpowiedź nie jest jednoznaczna. Enoch, jako Metatron, jest postrzegany jako istota, która zna wszystkie sekrety wszechświata, ma dostęp do tajemnic czasu, a także kontroluje losy dusz. W apokryfach pojawia się jako byt, który nie tylko obserwuje, ale i decyduje o losach ludzkości. Jest tym, który zapisuje każdy ludzki czyn w Księdze Życia, decydując, jakie będą konsekwencje dla dusz. W chasydzkich tradycjach Metatron jest tym, który trzyma klucze do boskich sekretów. Czy możemy więc w pełni zrozumieć tę postać? Metatron, Enoch, człowiek i anioł. Czy jesteśmy w stanie odkryć prawdę, która była ukrywana przez wieki? Jeżeli interesujesz się żydowskim mistycyzmem, to zapraszam na mój kolejny film o golemie, historii głęboko zakorzenionej w żydowskiej tradycji.